Wyższy, ale będzie raczej niski. I tak jak z niskim wzrostem w zasadzie nie można nic zrobić, nie można uczynić się wyższym, tak też z grzechem człowiek sam nic nie zrobi. Tu musi być interwencja Pana Boga. My możemy tylko wołać, szukać, wzywać. Mamy jeszcze czasem taką pokusę, że jak jest grzech, to się szybko wyspowiadam i już tam nie ma. Ale to robimy to na tej zasadzie, mam grzech, boję się, wyspowiadam się, już jest po grzechu. To tak nie do końca działa. To musi być zbliżenie się do Boga. Dzisiaj czytałem w czytaniu duchownym ostatnie rozdziały Ewangelii Łukasza i ten przejmujący obraz, jak Jezus został związany, prowadzili go od Annasza do Kajfasza i gdy go przeprowadzali przy ognisku na podwórku arcykapłana, stali ludzie, wśród nich Piotr, grzali ręce przy ognisku i ktoś zapytał Piotra, czy ty jesteś jednym z jego uczniów? On mówi nie. Ktoś inny. On mówi nie, nie znam tego człowieka. I jest ten moment, kiedy Jezusa przeprowadzają koło tego ogniska. Piotr stoi do Jezusa przechodzącego w tych więzach, stoi odwrócony plecami. I trzeci raz ktoś się pyta, czy ty jesteś jednym z niego uczniów? A on mówi, nie znam tego człowieka. I w tym momencie obraca się i patrzy Jezusowi w oczy. Ewangelista Łukasz mówi, wyszedł na zewnątrz i zaczął płakać. To jest to doświadczenie pojednania z Bogiem, kiedy w spojrzeniu Boga widzisz miłosierdzie. Jutro to też będzie w Ewangelii o minach. Tam, gdzie jest strach, tam nie będzie doświadczenia miłosierdzia. I tutaj dzisiaj Zacheusz bardzo tego doświadcza. On doświadcza miłosierdzia. On nie był bogatym celnikiem. On był bogatym szefem wszystkich celników. I z tego zrezygnował. Spojrzenie w oczy Bogu, doświadczenie Jego miłosierdzia jest więcej wart niż jakakolwiek rzeczywistość pieniądza. Jezus przyjdzie nawet do najtrudniejszych sytuacji. Jezus przyjdzie do domu Twojego człowieczeństwa. Wyzbądź się lęku, swoich obiekcji. Staraj się popatrzeć Mu w oczy. Amen.